Mam na imię Maria, jestem z Warszawy. Panie premierze, mam pytanie dotyczące pushbacków. Ponieważ 13 marca 2020 roku zostało wydane rozporządzenie, na podstawie którego są wydawane wszystkie pushbacki dokonywane. Rozporządzenie wciąż obowiązuje, pomimo tego, że łamie prawo międzynarodowe i wiele umów multilateralnych, którymi jesteśmy stronami. W piątek premier Donald Tusk powiedział, że w sprawie pushbacków nic się nie zmieni, ponieważ jest to kwestia polskiego bezpieczeństwa. Dlatego mam pytanie, dlaczego nie możemy chronić bezpieczeństwa kraju bez łamania prawa? Dziękuję.
To jest poważna kwestia, bo ona dotyczy bezpieczeństwa Polski i premier powiedział wam całą prawdę i stoi po najlepszej stronie, jakiej może stać. I będzie miał moje wsparcie, a ja jego wsparcie w tej sprawie, bo rozmawialiśmy o tym wielokrotnie. Bo po drugiej stronie przychodzą terroryści, którzy chcą napaść na nasz dom. Po drugiej stronie przychodzą ludzie, którzy zabili sierżanta Mateusza Sitka, bohatera Rzeczpospolitej, żołnierza Wojska Polskiego. Po drugiej stronie już nie ma wielokrotnie osób, które potrzebują pomocy. Jeżeli są osoby, które potrzebują pomocy, to uwierzcie mi, strażnicy graniczni, żołnierze udzielają tej pomocy. Szpital w Hajnówce, któremu bardzo chcę podziękować, który wykonuje wielką misję, udziela tej pomocy. I też organizacje pozarządowe, które udzielają tej pomocy. Ale dzisiaj ten charakter operacji zmienił się zasadniczo. Jest inspirowany, sterowany i bardzo mocno przygotowany przez reżim w Moskwie i w Mińsku. Przygotowanych ludzi nastawionych na atakowanie naszych żołnierzy i funkcjonariuszy. Codziennie w ich stronę lecą konary drzew. Codziennie w ich stronę lecą obelgi, nie tylko słowne, agresja fizyczna, lecą kamienie, są przygotowani, mają noże. Nie spoczniemy, dopóki nie złapiemy, i to też chcę jeszcze raz wszystkim obiecać, wszystkim rodzinom żołnierzy Wojska Polskiego w Polsce, Straży Granicznej. Nie spocznie polskie państwo, dopóki morderców polskiego żołnierza nie złapiemy i nie ukażemy. To jest nasze zobowiązanie. To jest moje zobowiązanie. I to jest moja odpowiedzialność. A dlaczego Finlandia, pomimo tego samego prawa międzynarodowego, wprowadza zasady podobne do Polski? Bo nie można zgadzać się na łamanie prawa też i na ataki, które zagrażają bezpieczeństwu. Do czynienia w Polsce w ostatnich miesiącach mamy z nieprawdopodobną falą aktów sabotażu, prób sabotażu, dywersji i ataków na różnego rodzaju miejsca i w Polsce, i w Niemczech, i w Czechach, i na Litwie, i we Francji.
Jeżeli chcemy, żeby kolejne pokolenia miały możliwość wdrażania swoich pomysłów, wdrażania wizji świata taką chcemy, to musimy ochronić. Do tego jesteśmy też zobowiązani. I znów konstytucja nas do tego zobowiązuje, do ochrony granic Rzeczpospolitej. Musimy dbać o nasz dom. To jest wykorzystywanie też często tych ludzi przez reżimy, które życzą nam jak najgorzej, które chcą zniszczyć naszą cywilizację i nasze patrzenie na świat, naszą demokrację i naszą wolność. Na to nie pozwolimy i temu się będziemy radykalnie przeciwdziałać i przeciwstawiać. Zawsze.
Dziękuję bardzo. I kolejne pytanie.